dwieście pięćdziesiąt lat teatru publicznego w Polsce to nie tylko okazja, by rozmawiać o roli polskiego teatru, ale także by zwrócić uwagę na kondycję aktorów w polskim teatrze. I to niekoniecznie aktorów będących na początku swojej zawodowej kariery. Do projektu Aktor i Aktorskich Piątków zaprosiliśmy dziesiątkę krakowskich aktorów seniorów. Czy stać nas, by utrzymywać na etacie emerytowanych aktorów i czy jest jeszcze dla nich miejsce w polskim teatrze? Moim gościem jest wybitna krakowska aktorka, legenda krakowskiego Teatru Starego, wspaniała profesor Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie, niestety na emeryturze, Elżbieta Karkoszka. Pani profesor, zadam trudne, bolesne i myślę, że be- bardzo bezczelne pytanie. Czym jest starość w polskim teatrze? Jaka jest starość w polskim teatrze? I czy ona komukolwiek jest potrzebna?
Potrzebna na pewno nie. Nie wiem dlaczego przypomniałam sobie teraz Fabisiaka. Ojca Olka Fabisiaka. I jego śmierć na scenie. No i powiem, że chciałabym tak skończyć. Gdzieś mnie kiedyś uczono, że yy, uczono może, a też może to mój wymysł, że życie to jest teatr. I to, że, że się tam dostałam do tego teatru, że byłam, że, że no w cudownym okresie też, że, że mogłam pracować z takimi, a nie innymi artystami. No, że to jest wszystko, czego chciałam. A nagle się dowiaduję, że to, jak mówią, PESEL decyduje, kiedy możesz być aktorem lub nie być aktorem. Ktoś mi też powiedział, że, że aktorem się jest zawsze. Nie. Nie, w momencie odejścia z teatru zostaje taka straszna, nie wiem, cisza, dziura, przepaść.
I wydaje ci się, że jesteś no po prostu takim śmieciem niepotrzebnym, który jeszcze przyjdzie, może wejściówkę by chciał do teatru. No, szczyt bezczelności z mojej strony, że poprosiłam, czy mogłabym dostać na przykład wejściówkę, czy jakieś zaproszenie. No nie, no to to jest tylko dla grających.
Jest niewiarygodne, że aktorka tego formatu, co pani profesor, marzy o tym, żeby wejść na scenę. Dlaczego tak się dzieje?
Dlaczego chcę wejść na scenę? Mm. Wiesz co, muszę ci powiedzieć, że chcieć chcę. Chciałabym. Bo uważam, że jest wiele rzeczy, których bym jeszcze chciała zrobić, mimo tego, kim jestem teraz, że jestem stara, że, że już niepotrzebna i tak dalej, że może by o tym warto gdzieś przypomnieć. Może by, no wiesz, my nie możemy zrobić parady starości, bo przecież by nas zamknęli, nie? Ale że istniejemy, to właściwie jesteśmy jak gdyby mało, że niepotrzebni, to jeszcze przeszkadzam. Ja mam wrażenie, że ja przeszkadzam komuś. Opuszczając teatr też się dowiedziałam, że tylko dlatego, że może by nawet i, i nie zrezygnowali ze mnie, ale musi młodość przyjść, młodość, że ja muszę zrobić miejsce, to no, no mówię, kochana, któż na ciebie będzie jeszcze patrzył? A kto by cię chciał oglądać? No bo myślałam, są ludzie na świecie i wokół nas starzy, którzy żyją. Ja się cieszę, że jeszcze żyją. Że to są ludzie, którzy mi dali tak dużo. Tak jak teraz mówisz, że, że przyjdzie pan Edward Dobrzański. Boże! Mój asystent, że, że no, Hanka Polon jest wielka, wspaniała. I że żaden teatr jej nie potrzebuje, nie wierzę.
Ale teatrem w tej chwili rządzą dyrektorzy, których sami wychowaliście. I to oni was nie chcą.
Tak. Tak.
To może źle ich wychowaliście.
Y, muszę ci powiedzieć, że bardzo często się nad tym zastanawiałam. I często o tym mówię nawet, że to, że teatr jest taki, jaki jest dzisiaj, to, że y, szkoła wygląda tak, jak wygląda, że to gdzieś jest nasza wina. Tylko zrozum, że nie nauczysz kogoś, kto nie chce twojej nauki. Na to nie, ja nie umiem znaleźć sposobu. Kto się nie potrzebuje, to są głupoty, co ta stara pieprzi. Przepraszam. Mówi. To teraz jest jakaś taka walka o miejsce w życiu. Ja wiem, oczywiście, że młodzi powinni, muszą, po coś się uczą, nie? Tylko wydaje mi się, że dziś się uczy nie po to, żeby uprawiać ten zawód, tylko żeby być kimś, żeby zrobić karierę.
Dziś dziecko, za moich czasów, jak ktoś powiedział, że och, zrobiła karierę, no to było Matko Boska, karierowiczka. To znaczy, że sama nic sobą nie prezentuje, musi karierę robić, czyli gdzieś tak, no, bardzo podejrzanie. To było pejoratywne znaczenie tego słowa, to takie. To było coś najgorszego. Dziś czteroletni dzieciak, dzieciak mówi, że on będzie grał w piłkę, bo on, a dlaczego? Bo on będzie miał, robił karierę. On będzie Messi, będzie robił karierę. I dziś student, który przycho-, ci, którzy przychodzą na studia, podejrzewam, ja też nie mogę powiedzieć, że wszyscy. Nie. Przed chwilą spotkałam cudownych, cudownych dwóch studentów ze szkoły teatralnej. Pięknie mówią, pięknie myślą, pięknie o tej szkole mówią, nie o całej, ale o ludzi. To, co mi się spodobało, że cenią pewnych ludzi, z którymi udało im się zetknąć, bo to jest najlepsza nauka. Kiedyś się uczono, kiedyś uczono tego zawodu nie w szkołach teatralnych, prawda? Czyli na spotkaniu z człowiekiem. Wtedy my byliśmy siłą, ale razem, jak rodzina, jak brat, jak matka, jak ojciec, jak... Szacunek był przede wszystkim dla starszego aktora. To się zaczynało od szacunku dla niego. A dzisiaj wchodzi taka i pani się nie przedstawiła. Tak? To się odwraca, mówi imię i nazwisko i mówi, radzę to dobrze zapamiętać. To jest absolwentka szkoły teatralnej.
Tęskni pani profesor za teatrem?
Zawsze będę tęsknić.
Pani profesor, dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że do zobaczenia na scenie.
Co daj Boże.
Dziękuję.
Dzięki.